W poniedziałek dwudziestego piątego czerwca dokonano podsumowania projektu realizowanego przez powiat starogardzki pod nazwą Poprawa infrastruktury oraz doposażenie w sprzęt medyczny S O R w Starogardzie Gdańskim w celu zwiększenia efektywności ratownictwa medycznego.
Muszę Państwu z wielką satysfakcją powiedzieć, że kończymy jeden z najbardziej skomplikowanych, najtrudniejszych i trwających chyba najdłużej projektów w historii powiatu starogardzkiego, jak również naszego szpitala. O tym, że szpitalny oddział ratunkowy musi zostać zmodernizowany, wiedzieliśmy już dawno temu, kilka, co najmniej kilka lat temu, ale wiedzieliśmy też, że będzie to zadanie niezwykle kosztowne. Trzeba było zatem poczekać do odpowiedniej okazji, żeby zdarzyła się odpowiednia okazja, żeby został ogłoszony konkurs, w którym można byłoby pozyskać środki zewnętrzne, środki unijne na ten cel.
Chciałbym z imienia i nazwiska wymienić kilka osób, które bez wątpienia mogą dzisiaj powiedzieć, że to jest ich projekt i że to one e, przyłożyły e, swoje dłonie, swoje ręce, swoje zaangażowanie do tego, żebyśmy dzisiaj mogli tutaj się spotkać i ten projekt podsumować. No przede wszystkim, tak jak, tak jak powiedział pan starosta, e, pan Rafał Kosecki, naczelnik wydziału, to można powiedzieć jest jego dziecko, e, razem ze swoim zespołem, zespołem z panem burmistrzem Łukaszem Łangowskim, który jest współautorem, z panią Magdą Dittmer, no i nieocenionym od strony takiej technicznej panem Romanem Preisingiem, którego widziałem, ale może gdzieś już nam umknął. Dla tych państwa ogromne wyrazy podziękowania, bo bez nich by dzisiaj tego projektu, tego projektu byśmy nie mogli podsumowywać.
Podczas spotkania zaprezentowano część przebudowanego i udoskonalonego szpitalnego oddziału ratunkowego. Gości po oddziale oprowadzał kierownik S O R-u Krzysztof Gruszko. Zmodernizowany oddział wraz z wyposażeniem zrobił na wszystkich duże wrażenie.
Bardzo serdecznie pogratulować Państwu tak pewnie pięknego, zaraz zobaczę, ale pewnie pięknego obiektu, ale także pogratulować tej zespołowości działania. Ja myślę, że to, o czym pan starosta wspomniał, że najpierw lista rezerwowa, a potem przejście do listy indykatywnej, to jest w dużej mierze zasługa państwa jako teamu, że tak powiem, i to, że mogliście państwo tak szybko wybudować piękny obiekt, to jest bardzo ważna rzecz dla
Realizacja tej inwestycji przyniosła także wiele satysfakcji prezesowi Kociewskiego Centrum Zdrowia Adamowi Magiełce.
Zdrowia. Widzicie Państwo, kwota pięciu milionów złotych, a mówimy o pewnym tylko wycinku szpitala.
O tylko wycinku tego dużego obiektu, który wymaga wielomilionowych nakładów. I myślę, że to, co się wydarzyło w tej chwili, jest początkiem etapu, kolejnego etapu modernizacji tego obiektu. Fantastycznie, że wydarzyło się to właśnie pieniędzmi maksymalnie pozyskanymi z Unii, pieniędzmi, które dorzuciło starostwo, że nie obciążyło to spółki w takim stopniu. Bo powiem, powiem w ten sposób, mielibyśmy ogromne problemy, żeby wyłożyć z bieżącej działalności, czy też doposażyć się tutaj kredytem, dofinansować się pieniądzem bankowym, żeby kwotę pięciu milionów móc w tak krótkim czasie wyasygnować. Dzięki temu, że tego nie musieliśmy zrobić, możemy w przyszłym roku rozpocząć remonty kolejnych, kolejnych oddziałów i modernizować, modernizować ten obiekt tak, jak zasługują na to nasi, nasi pacjenci, nasi, nasi mieszkańcy.